Czy kiedykolwiek myślałeś, że twoja zdrowa miska owsianki może ci cicho szkodzić? Tak jest. To, co często chwali się jako idealne śniadanie pełne błonnika i korzyści dla serca, może stać się toksyczne, jeśli popełniasz kilka typowych błędów, szczególnie po sześćdziesiątym roku życia. Od niewłaściwego przechowywania po niebezpieczne nawyki gotowania. Te błędy mogą cicho zwiększać ryzyko zapalenia, toksyczności, a nawet raka. Starasz się podejmować mądre decyzje dla swojego zdrowia, ale bez odpowiedniej wiedzy twoja poranna rutyna może działać przeciwko tobie. Obejrzyj ten film do końca, aby odkryć cztery krytyczne błędy, których musisz unikać, aby twoja owsianka była bezpieczna, odżywcza i naprawdę korzystna. Bo jedna prosta zmiana może chronić nie tylko twoje śniadanie, ale także twoje długoterminowe zdrowie. Zanim zaczniemy, byłbym wdzięczny, gdybyś polubił ten film. Możesz pomóc mi w dalszym rozpowszechnianiu lekcji starości. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam zapisać się i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Jeśli podoba Ci się ten film, proszę skomentuj cyfrę jeden. Jeśli Ci się nie podoba, skomentuj zero, żebym wiedział, jak mogę zrobić lepszy film dla Ciebie. Teraz zaczynajmy. Błąd numer jeden. Podgrzewanie pozostałej owsianki. Wiele osób postrzega podgrzewanie pozostałej owsianki jako wygodną, nieszkodliwą praktykę. W końcu owsianka to proste danie, zazwyczaj przygotowane ze zdrowych składników, takich jak owies, woda i być może odrobina mleka lub szczyptę słodzika. Łatwo założyć, że jej podgrzewanie nie stanowi znaczącego ryzyka. Jednak ten powszechny nawyk może mieć niezamierzone konsekwencje dla Twojego zdrowia, szczególnie gdy owsianka była niewłaściwie przechowywana. Podgrzewanie owsianki, zwłaszcza gdy stała w temperaturze pokojowej lub zbyt długo leżała w lodówce, może prowadzić do tworzenia się szkodliwych związków, które promują zapalenie, stres oksydacyjny i dyskomfort trawienny. Po poważnych lub powtarzających się przypadkach te efekty mogą przyczyniać się do uszkodzenia komórek, potencjalnie zwiększając ryzyko przewlekłych problemów zdrowotnych z czasem. Gdy owsianka zostaje pozostawiona w temperaturze pokojowej lub przechowywana w lodówce przez dłuższy czas, szczególnie jeśli zawiera psujące się składniki jak mleko, śmietanę lub cukier, staje się żyzną glebą dla bakterii i innych mikroorganizmów. Te warunki również przyspieszają utlenianie, proces chemiczny, który degraduje jakość żywności. Podgrzewanie tej skażonej owsianki, szczególnie w mocnej kuchence mikrofalowej, może pogorszyć problem poprzez zmianę jej struktury molekularnej. Jednym znaczącym problemem jest tworzenie się zaawansowanych produktów glikacji A G S, szkodliwych cząsteczek, które powstają, gdy białka lub tłuszcze łączą się z cukrami pod wpływem wysokiej temperatury. A G S są znane z wywoływania zapaleń, przyspieszania procesów starzenia i przyczyniania się do przewlekłych stanów, takich jak choroby serca, cukrzyca, a nawet upadek poznawczy. Dla starszych dorosłych, których ciała są już mniej wydajne w zarządzaniu zapaleniem i stresem oksydacyjnym, regularne spożywanie podgrzewanej owsianki może działać jak powoli płonący ląd, cicho wzmacniając ryzyko zdrowotne.
Rozważ przypadek Waltera, siedemdziesięciosześcioletniego emeryta, który szczycił się swoimi oszczędnymi i zdrowotnymi nawykami. Mieszkając sam, Walter przygotowywał dużą porcję owsianki każdy poniedziałek, przechowując ją w lodówce, aby podgrzewać każdego ranka w kuchence mikrofalowej. Wierzył, że ta rutyna oszczędza czas, pieniądze i wysiłek, jednocześnie zapewniając odżywczy start dnia. Z czasem jednak Walter zaczął doświadczać uporczywych problemów trawiennych, w tym wzdęć, dyskomfortu brzusznego i niewyjaśnionego zmęczenia. Pomimo licznych wizyt u lekarza i badań, przyczyna pozostawała nieuchwytna, aż szczegółowa rozmowa z jego lekarzem ujawniła jego nawyk podgrzewania owsianki. Przełączając się na przygotowywanie świeżych, pojedynczych porcji owsianki i unikając podgrzewania resztek, Walter zauważył stopniową, ale znaczącą poprawę swoich objawów. Jego poziomy energii ustabilizowały się, a dyskomfort trawienny zniknął, podkreślając wpływ tego pozornie drobnego błędu dietetycznego. Aby chronić swoje zdrowie, jednocześnie ciesząc się owsianką, przyjmij mądrzejsze nawyki przygotowania i przechowywania. Kluczem jest minimalizowanie ryzyka związanego z wzrostem bakterii i zmianami chemicznymi. Przygotuj tylko tyle, ile zjesz na jeden raz, aby całkowicie uniknąć resztek. Jeśli musisz przechować owsiankę, przenieś ją do hermetycznego pojemnika i natychmiast umieść w lodówce, aby spowolnić wzrost bakterii i utlenianie. Podczas podgrzewania wybierz delikatne podgrzewanie na kuchence na małym ogniu zamiast używania kuchenki mikrofalowej, która może nierównomiernie przegrzać jedzenie i promować tworzenie A G S. Jeszcze lepiej rozważ całkowite pominięcie podgrzewania, przyjmując metody zimnego przygotowania, takie jak overnight oats. Namaczanie owsa w mleku lub jogurcie w lodówce przez noc nie tylko eliminuje potrzebę podgrzewania, ale także poprawia strawność i zachowuje integralność odżywczą dania. Wprowadzając te małe zmiany, możesz chronić swoje ciało przed ukrytymi toksynami, wspierać zdrowe trawienie i zapewnić, że twój dobrze przemyślany wybór owsianki naprawdę jest zgodny z twoimi celami zdrowotnymi. Jeśli nadal oglądasz ten film i znajdujesz te lekcje użytecznymi, proszę skomentuj cyfrę jeden poniżej, żebym wiedział, że nadal oglądasz ten film ze mną. Dziękuję za twój cenny czas. Błąd numer dwa. Przeładowywanie owsianki cukrem. Dodanie odrobiny słodyczy do owsianki może wydawać się nieszkodliwym sposobem na uczynienie tego zdrowego śniadania bardziej smakowitym. Odrobina miodu, posypka brązowego cukru lub zawija z syropu klonowego może przekształcić zwykłą miskę owsa w pocieszający przysmak. Jednak nagromadzenie nadmiernych ilości cukru może podważyć korzyści zdrowotne owsianki, zamieniając posiłek bogaty w składniki odżywcze w coś bardziej podobnego do deseru. Dla osób powyżej siedemdziesiątego roku życia ten nawyk może mieć szczególnie poważne konsekwencje, ponieważ wysokie spożycie cukru jest związane z przewlekłym zapaleniem, uszkodzeniem naczyń krwionośnych, opornością na insulinę i podwyższonym ryzykiem poważnych stanów, takich jak cukrzyca typu dwa i niektóre nowotwory, szczególnie w narządach takich jak trzustka i okrężnica.
Owsianka naturalnie zawiera złożone węglowodany, które rozkładają się na glukozę podczas trawienia, zapewniając stałe źródło energii. Jednak gdy dodajesz duże ilości rafinowanych cukrów lub słodzików, tworzysz idealną burzę dla szybkiego skoku poziomu glukozy we krwi. Ten nagły skok zmusza trzustkę do uwolnienia fali insuliny w celu regulacji cukru we krwi, wywierając znaczący stres na organizm. Z czasem częste skoki cukru mogą prowadzić do oporności na insulinę, stanu, w którym komórki stają się mniej wrażliwe na działanie insuliny, torując drogę do cukrzycy typu dwa. Poza cukrzycą nadmierne spożycie cukru przyczynia się do stresu oksydacyjnego procesu, który generuje wolne rodniki i uszkadza komórki na poziomie molekularnym. To uszkodzenie oksydacyjne jest związane z rozwojem przewlekłego zapalenia, problemów sercowo-naczyniowych, a nawet mutacji komórkowych, które mogą zwiększać ryzyko raka. Dla starszych dorosłych, których ciała są już bardziej narażone na te procesy, przeładowywanie owsianki cukrem może powoli niszczyć zdrowie z każdą poranną miską. Frustracja leży w tym, że owsianka jest często wybierana jako opcja zdrowego śniadania. Jednak dodanie nadmiernego cukru może sabotować te dobre intencje. Weź Glorię, siedemdziesięciodwuletnią babcię, która zaczynała każdy dzień od hojnej miski owsianki słodzonej kilkoma łyżkami brązowego cukru i odrobiną aromatyzowanej śmietanki do kawy. Wierzyła, że podejmuje wybór korzystny dla serca, ale do południa konsekwentnie czuła się ospała, a jej lekarz zauważył niepokojące trendy w jej poziomach cukru we krwi podczas rutynowych badań. Po dowiedzeniu się o wpływie dodanych cukrów, Gloria świadomie starała się przemyśleć swoje podejście. Zastąpiła przetworzone słodziki naturalnymi alternatywami, takimi jak pokrojone banany, świeże jagody i posypka cynamonu. W ciągu tygodni jej poziomy energii stały się bardziej konsekwentne, a kolejne badania krwi wykazały poprawę w kontroli glukozy, podkreślając siłę tej prostej zmiany. Aby cieszyć się owsianką bez ryzyka zdrowotnego nadmiernego cukru, skup się na naturalnych, niskoglikemicznych wzmacniaczach smaku. Świeże owoce, takie jak jagody, pokrojone jabłka lub banany, dodają słodyczy wraz z błonnikiem, witaminami i przeciwutleniaczami, które wspierają ogólne zdrowie. Przyprawy takie jak cynamon, gałka muszkatołowa lub ekstrakt waniliowy mogą wzmocnić smak bez przyczyniania się do skoków cukru we krwi. Unikaj wcześniej słodzonych pakietów instant owsianki, które są często obładowane dodanymi cukrami, sztucznymi smakami i konserwantami, które zmniejszają wartość odżywczą owsa. Jeśli pragniesz odrobiny słodyczy, użyj minimalnej ilości naturalnych słodzików, takich jak łyżeczka miodu lub syropu klonowego, i połącz to z dodatkami bogatymi w białko, takimi jak orzechy lub grecki jogurt, aby spowolnić wchłanianie cukru i ustabilizować glukozę we krwi. Podejmując te świadome wybory, możesz zachować korzyści zdrowotne owsianki, utrzymać stałe poziomy energii i chronić swoje długoterminowe samopoczucie.
Błąd numer trzy. Gotowanie owsianki w nadmiernie wysokich temperaturach. Przygotowanie miski owsianki może wydawać się jednym z najprostszych zadań w kuchni. Zagotuj wodę lub mleko, dodaj owies i pozwól im się gotować, aż osiągną delikatną, kremową konsystencję. Jednak wiele osób nieświadomie kompromituje wartość odżywczą swojego owsa, gotując go w nadmiernie wysokich temperaturach, czy to na kuchence, czy w kuchence mikrofalowej. Ten powszechny błąd często wynika z chęci oszczędzenia czasu poprzez przyspieszenie procesu gotowania. Niestety takie podejście nie tylko wpływa na teksturę i smak owsianki, ale także zmniejsza jej korzyści zdrowotne i może wprowadzić niezamierzone ryzyko zdrowotne z powodu zmian chemicznych w owsie spowodowanych ekstremalnym ciepłem. Gdy owies jest narażony na intensywne ciepło, takie jak wysoki płomień kuchenki lub pełna moc w kuchence mikrofalowej, szczególnie przy niewystarczającej ilości płynu, przechodzi chemiczną transformację znaną jako reakcja Maillarda. Ta reakcja występuje, gdy naturalne cukry i aminokwasy w owsie oddziałują pod wysokimi temperaturami, prowadząc do charakterystycznego brązowienia i rozwoju smaku widocznego w wielu gotowanych potrawach. Chociaż reakcja Maillarda może wzmocnić smak niektórych potraw, nadmierne ciepło może posunąć ją za daleko, powodując tworzenie się zaawansowanych produktów glikacji A G S. Te związki są powiązane z różnorodnymi problemami zdrowotnymi, w tym przewlekłym zapaleniem, które jest znanym czynnikiem przyczyniającym się do poważnych stanów, takich jak choroby sercowo-naczyniowe, cukrzyca typu dwa, a nawet proliferacja komórek nowotworowych. Ponadto A G S mogą przyspieszyć degradację kolagenu i elastyny w skórze i stawach, prowadząc do przedwczesnego starzenia, zmniejszonej elastyczności skóry i sztywności stawów z czasem. Nawet jeśli owsianka nie wydaje się spalona lub przegotowana, gotowanie jej w nadmiernie wysokich temperaturach może nadal produkować te niewidoczne szkodliwe związki, podważając zdrowe korzyści dla serca, za które owies jest znany, takie jak wysoka zawartość błonnika, beta-glukany i niezbędne składniki odżywcze, takie jak magnez i żelazo. Rozważ przypadek Rona, sześćdziesięcioośmioletniego emeryta, który szczycił się swoją wydajną poranną rutyną. Przez ponad dekadę Ron przygotowywał swoją owsiankę w kuchence mikrofalowej, gotując ją na wysokiej mocy przez mniej niż dwie minuty, aby zaoszczędzić czas. Wierzył, że podejmuje świadomy zdrowotnie wybór, zaczynając dzień od owsa, żywności celebrowanej za swój błonnik obniżający cholesterol i gęstość składników odżywczych. Jednak podczas rutynowego badania lekarskiego jego lekarz zauważył podwyższone markery zapalne w jego pracy krwi wraz z wczesnymi oznakami sztywności stawów, co wzbudziło obawy, biorąc pod uwagę jego wiek i poza tym aktywny styl życia. Po szczegółowej rozmowie o jego diecie i nawykach gotowania lekarz Rona zasugerował, że jego metoda wysokotemperaturowa kuchenki mikrofalowej może przyczyniać się do tworzenia A G S, potencjalnie pogarszając jego zapalenie i problemy stawowe. Następując tej radzie, Ron przeszedł na gotowanie swojej owsianki na kuchence na małym do średniego ognia, używając hojnej ilości wody lub mleka, aby utrzymać owies nawodniony i mieszając od czasu do czasu, aby zapewnić równomierne gotowanie. W ciągu kilku tygodni Ron zauważył znaczące ulepszenia.
Jego owsianka miała gładszą, kremową teksturę i bogatszy, orzechowy smak, a jego markery zapalne zaczęły się stabilizować. Jego dyskomfort stawowy również zmniejszył się, pozwalając mu poruszać się wygodniej podczas codziennych spacerów. Ta prosta zmiana przekształciła jego poranną miskę owsa w naprawdę odżywczy posiłek, który wspierał jego długoterminowe zdrowie i witalność. Aby uniknąć tego powszechnego błędu, zawsze gotuj swoją owsiankę w delikatnej, kontrolowanej temperaturze, aby zachować jej integralność odżywczą. Na kuchence używaj małego do średniego ognia i utrzymuj wystarczający stosunek płynu do owsa, zazwyczaj dwa jeden dla płatków owsianych N P. Dwa szklanki wody lub mleka na jedną szklankę owsa i nieco wyższy, około dwa przecinek pięć jeden dla stalowego owsa ciętego, który wymaga dłuższego czasu gotowania. Mieszaj owies od czasu do czasu, aby zapobiec przyklejaniu się do garnka i zapewnić równomierny rozkład ciepła. Jeśli wolisz wygodę kuchenki mikrofalowej, zmniejsz ustawienie mocy do pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, aby uniknąć przegrzania i nieco wydłuż czas gotowania, aby pozwolić owsowi gotować się stopniowo. Mieszaj owsiankę co trzydzieści do sześćdziesięciu sekund, aby zapobiec zbrylaniu i promować równomierne gotowanie. Dla dodatkowego smaku i odżywienia rozważ włączenie składników, takich jak szczypta soli lub odrobina ekstraktu waniliowego podczas gotowania. Te małe dostosowania mogą pomóc Ci uniknąć tworzenia szkodliwych związków, jednocześnie maksymalizując korzyści zdrowotne owsa, zapewniając, że Twoje śniadanie pozostaje zdrowym, korzystnym dla serca startem dnia. Jeśli nadal oglądasz ten film i znajdujesz te lekcje użytecznymi, proszę skomentuj liczbę poniżej, żebym wiedział, że nadal oglądasz ten film ze mną. Dziękuję za Twój cenny czas. Błąd numer cztery. Słodzenie owsianki sztucznymi słodzikami. W wysiłku podejmowania zdrowszych wyborów dietetycznych wiele osób wybiera słodzenie swojej owsianki sztucznymi słodzikami, takimi jak aspartam, sacharyna lub sukraloza, wierząc, że te bezkaloryczne alternatywy są mądrzejszym wyborem niż cukier do zarządzania wagą lub poziomami cukru we krwi. Chociaż ta decyzja może wydawać się praktyczna, szczególnie dla tych, którzy monitorują swoje spożycie kalorii lub zarządzają stanami takimi jak cukrzyca, regularne używanie sztucznych słodzików w owsiance może mieć niezamierzone konsekwencje dla długoterminowego zdrowia. W przeciwieństwie do naturalnych słodzików, takich jak miód, syrop klonowy lub świeże owoce, sztuczne słodziki nie oferują żadnej wartości odżywczej i mogą zakłócać naturalne procesy ciała, szczególnie gdy są łączone z ciepłem świeżo ugotowanej owsianki lub kwaśnym środowiskiem układu trawiennego. Emerging naukowe badania wzbudziły obawy dotyczące wpływu sztucznych słodzików na mikrobiom jelitowy, złożoną społeczność bilionów korzystnych bakterii, które mieszkają w przewodzie pokarmowym i odgrywają kluczową rolę w trawieniu, funkcji immunologicznej, zdrowiu psychicznym i ogólnym samopoczuciu.
Sztuczne słodziki, które są chemicznie różne od naturalnych cukrów, mogą zakłócać delikatną równowagę bakterii jelitowych, zmniejszając populację korzystnych drobnoustrojów i promując wzrost mniej korzystnych. Ta nierównowaga, znana jako dysbioza, jest powiązana z przewlekłym zapaleniem, stanem związanym ze zwiększonym ryzykiem poważnych problemów zdrowotnych, w tym chorób sercowo-naczyniowych, cukrzycy typu dwa, otyłości i niektórych typów nowotworów. Dodatkowo, gdy sztuczne słodziki są mieszane z gorącą owsianką lub narażone na kwaśne środowisko żołądka, mogą rozkładać się na produkty uboczne chemiczne, które mogą stwarzać dalsze ryzyko. Przez lata konsekwentnego używania te związki mogą gromadzić się w organizmie, potencjalnie przyczyniając się do długoterminowych wyzwań zdrowotnych, które są trudne do prześledzenia z powrotem do ich źródła, pozostawiając osoby nieświadome związku między ich wyborem słodzika a ich objawami. Weź przykład Lindy, siedemdziesięciodwuletniej babci, która przez lata skrupulatnie zarządzała swoją dietą, aby pozostać zdrową i aktywną. Przez ponad dekadę Linda słodziła swoją codzienną miskę owsianki paczką sztucznego słodzika, przekonana, że unikanie cukru to decyzja świadoma zdrowotnie. Pomimo jej wysiłków zaczęła doświadczać uporczywych wzdęć, nieregularnego trawienia i niewyjaśnionego zmęczenia, a rutynowe badania krwi ujawniły podwyższone markery zapalne, co zaalarmowało jej dostawcę opieki zdrowotnej. Zaniepokojona tymi objawami Linda skonsultowała się z dietetykiem, który przejrzał jej nawyki żywieniowe i zasugerował, że jej poleganie na sztucznych słodzikach może zakłócać jej mikrobiom jelitowy, przyczyniając się do jej zapalenia i problemów trawiennych. Następując radę dietetyka, Linda przeszła na naturalne słodziki, takie jak garść świeżych jagód, pokrojony banan lub mała kropla czystego syropu klonowego. Zaczęła również dodawać szczypta cynamonu lub gałki muszkatołowej dla dodatkowego smaku bez kalorii. W ciągu kilku tygodni Linda zauważyła znaczące ulepszenia. Jej wzdęcia i dyskomfort trawienny ustąpiły. Jej poziomy energii ustabilizowały się, a kolejne badania krwi wykazały zmniejszenie markerów zapalnych. Poza korzyściami zdrowotnymi Linda odkryła, że jej owsianka smakowała bardziej żywo i satysfakcjonująco, wzmacniając jej przyjemność z porannej rutyny i wzmacniając jej zaangażowanie w całe, naturalne jedzenie. Aby słodzić swoją owsiankę bez kompromitowania zdrowia, wybieraj naturalne alternatywy, które uzupełniają profil odżywczy owsa i wspierają naturalne procesy Twojego ciała. Świeże lub mrożone jagody, takie jak borówki, maliny lub truskawki, dodają słodyczy wraz z witaminami, przeciwutleniaczami i błonnikiem, które promują zdrowie serca i trawienie. Pokrojone banany lub posiekane jabłka dostarczają naturalnych cukrów i dodatkowych składników odżywczych, takich jak potas i witamina C. Dla tych, którzy wolą płynny słodzik, mała ilość czystego miodu lub syropu klonowego, idealnie nie więcej niż łyżeczka lub dwie, może wzmocnić smak, oferując jednocześnie minerały śladowe i przeciwutleniacze. Przyprawy takie jak cynamon, gałka muszkatołowa lub kardamon mogą podnieść smak owsianki bez dodawania kalorii i zapewnić własne korzyści przeciwzapalne i przeciwutleniające.
Dla dodatkowej odżywczej poprawy rozważ dodanie łyżki mielonych nasion lnu lub nasion chia, które wnoszą kwasy tłuszczowe omega trzy i błonnik. Traktując swoją owsiankę jako okazję do odżywiania ciała zdrownymi, bogatymi w składniki odżywcze składnikami, możesz przekształcić to proste danie w potężne narzędzie do wspierania trawienia, zmniejszania zapalenia i promowania długoterminowego zdrowia i witalności. Podsumowanie: dziękuję za dołączenie do nas dzisiaj w tej otwierającej oczy podróży do czynienia Twojej owsianki naprawdę zdrową. Czasami największy wpływ pochodzi z najmniejszych zmian w sposobie, w jaki przygotowujemy, przechowujemy i cieszymy się naszym jedzeniem. Owsianka może być potężnym sprzymierzeńcem dla Twojego zdrowia, ale tylko gdy unikasz tych ukrytych pułapek, które odkryliśmy. Co jednego nauczyłeś się dzisiaj, co Cię zaskoczyło? Może to pominięcie podgrzewania w kuchence mikrofalowej, ograniczenie cukru, gotowanie na małym ogniu lub porzucenie sztucznych słodzików. Podziel się tym z nami. Zostaw komentarz poniżej z jednym kluczowym wnioskiem, który jesteś gotów wprowadzić w praktykę w swoim życiu. Twoje myśli inspirują nas i innych w tej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten film, proszę zostaw swój komentarz poniżej i nie zapomnij polubić, udostępnić i zapisać się na nasz kanał YouTube, aby uzyskać więcej wskazówek, jak żyć zdrowiej i silniej każdego dnia.